Upadły Atlas to bardzo ambitny tytuł od studia Deck 13. Mimo że ogólnie dzieli pewne podobieństwa z ich poprzednimi grami, takimi jak Lords of the Fallen i The Surge 2, jest to również ich pierwszy krok poza gatunkiem typowym wobec serii Souls-like. W samym rdzeniu Atlas Fallen to trzecioosobowa rozgrywka RPG, która skupia się na szybkości i dynamicznych starciach. Chociaż czasem napotykasz grupy mniejszych wrogów, to większość przeciwników to ogromne potworne istoty, co szybko staje się charakterystycznym elementem rozgrywki. Aby nie przegapić żadnej emocjonującej recenzji czy analizy, serdecznie zachęcamy do subskrypcji naszego kanału oraz włączenia powiadomień. W grze świat legł w ruinie z powodu brutalnego boga słońca Telosa. Większość dawnej bujnej krainy zamieniła się teraz w pełne wydm piaskowe równiny, gdzie czasem występuje martwe drzewo lub skrawek wyschniętej trawy. Mieszkańcy są zmuszeni służyć Telosowi, wydobywając potężny zasób zwanym esencją z otoczenia i dostarczając go do niego. Niektórzy ludzie złożyli przysięgę lojalności Bogu Słońca w zamian za podniesiony status lub bardziej pożądane stanowisko w surowej pustyni. Inni mają za zadanie wykonywać pracę przypominającą niewolnictwo, wydobywając esencję i przewożąc ją przez wydmy. Główny bohater odkrywa potężną, starożytną rękawicę, która umożliwia manipulowanie esencją, aby kształtować piasek, nadając posiadaczowi potężne bronie i moce. Z tą odnalezioną siłą gracz wyrusza, aby poprowadzić rebelię i położyć kres brutalnemu panowaniu Telosa. Rękawica umożliwia zaopatrzenie się w dwie z trzech potencjalnych broni w każdym momencie. Piaskowy tłuczak to potężna hybryda topora i młota jako ciężka broń. Piaskowy bicz to szybki atakujący bicz, który pozwala również szybko zbliżyć się do wroga. Na koniec piaskowe pięści to twarda, uderzająca broń wręcz, która umożliwia rozwinięcie dodatkowych ramion podczas zadawania ciosów w przeciwnika. Każda broń ma swoje własne specyficzne ataki i kombinacje, które różnią się synergicznie od innych broni. Szczerze mówiąc, te trzy bronie są wystarczająco unikalne, ale gdy raz odkryłem kombinację broni, która działała, czyli piaskowy bicz i piaskowe pięści, nigdy nie miałem większej potrzeby, by używać trzeciej broni. Podczas mierzenia się z majestatycznymi bestiami na pustyni, nauczysz się również opanowywać system momentum. To pewnego rodzaju system opierający się na ryzyku nagrodzie. W miarę udanych ataków wypełniasz swoją belkę momentum. Kiedy jest pełna, możesz wykonywać bardziej intensywne specjalne ataki. Jednak im bardziej pełny jest pasek, tym więcej obrażeń otrzymujesz, kiedy zostaniesz trafiony. To świetna koncepcja, ale szczerze mówiąc, wydaje się trochę nie trafiać w sedno. Nie ma tu żadnego prawdziwego ryzyka, ponieważ na końcu dnia skupisz się po prostu na obijaniu przeciwnika. Nigdy nie przerywałem budowania momentum, aby rozważyć ryzyko z tym związane. Zamiast tego po prostu starałem się zadawać jak najwięcej ataków, jednocześnie unikając trafień, aby nie narażać się na dodatkowe obrażenia.
Podczas podróży przez świat znajdziesz złoża esencji, a także zdobywasz ją z pokonanych wrogów. Dzięki tej esencji możesz odblokować nowe zdolności i ulepszyć swoją rękawicę, zwiększając jej możliwości. Pod względem wizualnym świat Atlasa jest po prostu piękny. Dosłownie zdarzało mi się zatrzymywać, aby rozejrzeć się po rozległych, otwartych przestrzeniach, podziwiając piękno ruin rozrzuconych pośród piasku. Szczegółowość niektórych obszarów, takich jak twierdza rycerzy Bastengardu, jest niezrównana. Podczas postępów w świecie Atlas Fallen odwiedzisz trzy różne obszary. Każdy z nich ma główną bazę, z której będziesz czerpać większość zadań. Dodatkowe opcjonalne zadania i przedmioty kolekcjonerskie są również rozsiane po całym terenie i to w naprawdę obfitej ilości. Twoja rękawica ma także zdolność wyciągania zakopanych obiektów z piasku, do których mogą należeć skrzynie czy nawet konstrukcje pozwalające na dostanie się na wyższe tereny. Niektóre z kolosalnych bestii, na jakie trafisz, są naprawdę niezwykłe, zarówno pod względem wielkości, jak i wyglądu. Fani Monster Hunter znajdą tu znajome elementy, ponieważ niektóre większe potwory mają różne części ciała, na których można się skoncentrować. Jeśli zada się im wystarczająco dużo obrażeń, mogą się złamać, co powoduje zadanie ogromnych obrażeń wrogowi oraz upuszczenie specjalnych łupów. Niestety stwierdziłem, że łupy są w większości przypadków mało istotne. Nadal starałem się uszkadzać jak najwięcej części potworów, ale nigdy nie zauważyłem, by materiały, które zdobyłem w ten sposób, miały naprawdę znaczenie. W rzeczywistości to może być nawet jednym z większych problemów związanych z grą. Wiele z wprowadzonych systemów brzmi świetnie w teorii i ma swoje własne subtelności. Jednak w większości przypadków odbiegają one od istoty rozgrywki. W ogromnym świecie otwartego RPG, takiego jak Atlas Fallen, wyposażenie i system przedmiotów powinny mieć znaczenie. Niestety tak się nie dzieje. Właściwie uważam, że całkiem możliwe jest przejście przez całą fabułę, bez potrzeby zaopatrywania się w cokolwiek, co zdobyliście podczas całego doświadczenia fabuły. Niestety w grze pojawiają się także dość znaczące problemy. Bez wątpienia największym z nich jest aktorstwo głosowe. Nie zrozumcie mnie źle. Nie oczekuję, że każdy tytuł będzie miał poziom aktorstwa głosowego na miarę Baldur's Gate 3. Ale aktorstwo głosowe w Atlas Fallen nie jest nawet przeciętne, jest po prostu strasznie złe. Niektórzy z mało ważnych NPC-ów byli w porządku, ale postać gracza oraz główny towarzysz Niall nie byli rewelacyjni. To odebrało wiele z ogólnego doświadczenia i immersji. Z perspektywy fabuły, ciężar świata spoczywa na barkach tych dwóch postaci. Jednak nie miałbyś o tym pojęcia, bazując na ich monotonicznym wypowiadaniu kwestii. Wiem, że mocno to podkreślam, ale nie mogę wystarczająco przekazać, jakie to jest złe. Mówimy o czymś gorszym niż Peter Dinklage jako duch w Destiny 2, zanim go zamienili.
Podsumowując, fabuła miała wiele potencjału, ale nie spełniła oczekiwań. Uważam, że aktorstwo głosowe odegrało w tym dużą rolę. Ponadto historia czasami wydawała się trochę pospiesznie podgoniona. Całościowo zajęło mi to trochę ponad 14 godzin, by ukończyć upadłego Atlasa. Ale przeszedłem też wiele opcjonalnych treści, które oferował. Jeśli ktoś skupiał się tylko na głównych zadaniach fabularnych, nie zdziwiłbym się, że ukończenie zajęłoby mniej niż 10 godzin. Jednakże jeśli zdecydujesz się spędzić więcej czasu na eksploracji każdego zakamarka, zdobywaniu kolekcjonowanych przedmiotów i ukończeniu wszystkich zadań pobocznych, widzę to jako 20 godzin nużącej rozgrywki. Ponadto wiele z potencjalnie fantastycznych funkcji w Atlasie Upadłym kończy się na tym, że są dodane w pośpiechu. Jest funkcja o nazwie Furia Stróża, w której po wystarczającej aktywności przyciągasz uwagę oka Telosa, co skutkuje stworzeniem ogromnego piaskowego sztormu w twojej lokalizacji. Wewnątrz sztormu zostaniesz zaatakowany przez hordy wrogów, a przy ograniczonej widoczności. Kiedy pierwszy raz zetknąłem się z furią, byłem podekscytowany, co z tego wyniknie. Masz możliwość ucieczki przed sztormem lub walki ze wszystkimi wrogami do końca. Po tym wszystkim otrzymujesz dość mierne łupy. I to właściwie wszystko, co mógłbym powiedzieć o tej grze. Furia Stróża była dość niezadowalająca pod każdym względem. Co więcej, doświadczyłem jej tylko kilka razy w trakcie rozgrywki, co skłoniło mnie do zastanowienia się, dlaczego w ogóle istniała. Podsumowując, Atlas Fallen przypadł mi do gustu. Cieszy mnie, że Deck 13 wykroczyło poza strefę komfortu i zaprezentowało nam swoje spojrzenie na otwarty świat. To miło spędzony czas, choć mógłby być, a nie był naprawdę świetnym. Szczerze mówiąc, ten tytuł sprawił mi trudności w recenzowaniu. W pewnym sensie ukazuje przebłyski prawdziwie godnej uwagi wysokobudżetowej produkcji. Świat jest obszerny, piękny i pełen życia. Jednak w innych aspektach sprawia, że chciałbym, aby był bardziej wyrazisty. System walki miał potencjał, by pozostawić niezapomniany ślad w gatunku. Jednak w rzeczywistości prawdopodobnie zostanie zapomniany. Wydaje się, że Deck 13 zbyt mocno trzymało się pewnej konserwatywnej linii w swoim pierwszym projekcie niezwiązanym z gatunkiem Souls-like. Uważam, że jest wystarczająco dużo powodów, by zagrać w Atlas Fallen, szczególnie jeśli jesteś fanem gatunku Action RPG. Może nie pozostawić trwałego wspomnienia po zakończeniu przygody, ale w trakcie będzie wystarczająco przyjemny, by utrzymać twoje zainteresowanie. Ponadto nie miałem okazji tego wypróbować, ale całość Atlasa można rozegrać w trybie kooperacji. Najlepszym podsumowaniem mogą być te słowa. Nie mogę się doczekać, co przygotuje Deck 13 w przyszłości.